Nie wiem.
On miał śnieżkę. On miał śnieżkę.
Najpierw zajęczy, później tasowanie. Nie, najpierw. Dostał tasowanie, zajęczy, kosa, slowness.
On nie żyje.
Druga kostka. Totem!
Bigo, bigo, Strycha. Altuje.
Zabiłem! Dajcie mi wejść, ja tyle użyłem.
Strycha, bo nie dajcie strychce, bo
Dajcie mi, proszę. Siema, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zabiłem Trombę i wielu innych wystakowanych graczy dzięki niedocenianym kostkom. W tym filmie losowanie na sto ka. Wystarczy zostawić suba, lajka i napisać wynik w komentarzu. Siema.
Nie? Jak szefik będziesz siedział, nie? Z, to, z ten, z moderatorem To jest jeden, jeden ten item, nie pomyślę.
Dobra, mam Trombę.
O, borówka nie oddam. Borówka wjechał, pięć fiszek. Kurwa, spuszczaj to, spuszczaj, ty głupi kurwa Steve, ja tam skaczę. Spuszczaj to kurwa tym Steve'em, spuszczaj to. A bo to Strycha jest, kurwa.
Zamieniłem mu sloty.
Itemy, kurwa zamieni, ja zginę.
Nie wiem właśnie. On to rozkopuje.
O kurwa, nie mam zupek.
Nie ma zupek.
Dobra, to mnie rozjebał, nie wziąłem zupek, ja pierdolę.
piętnaście serc, piętnaście serc, dziesięć.
Dobra, padnę, nie mam zupek.
Padnie.
Nie, Jebać cię Strycha, ja pierdolę, padnę w czymś takim.
pięć serc.
Z uciekł.
Dobra, jest, kurwa, uciekłem. Jebać cię, kurwa, Strycha, ej, rozpierdalam się.
Ej, siedem serc, siedem serc miał i nie miał zupek.
Kurwa, pokazuję, kurwa, bo ty to robisz specjalnie. I pokazuję, kurwa, filmik zaraz, Strycha. Po co to, po co ty robisz coś takiego? O, kurwa, głupi
Kurde, blisko, nie?
Czemu ten debil nie rzucał?
śnieżka, nie miałem śnieżek, nie miałem zupek. A nie, miałem zupę, miałem zupę.
On jakoś wolno to rzucał.
I teraz będziesz spierdalał, ty idioto, kurwa, ej, Strycha. Za... Chuj, zaraz to pokażę, kurwa, zaraz to pokażę, nie?
A jaki on filmik chce pokazać?
Nawet, nawet, nawet Piter, kurwa, może być zły. Może, nawet może być Piter zły, ale kurwa...
Ech.
Jak to pokażę, to nie wiem, czy kurwa ludzie ci to wybaczą.
Ryga. On cię nie goni jak coś.
Co ty odpierdalasz? On mnie kurwa to wczoraj przepraszał, rozumiesz? On mnie wczoraj przepraszał, dzisiaj robi to samo, kurwa. On ciebie snajpi, ta, no kurwa, Strycha jest pojebany, nie? Tepnął się już trzeci raz, nie? Trzeci raz. Dosłownie. Siema Yellow. Jaki item? To jest nowy itemek. Taka bombka to jest. Co z totemami? No nie wiem, co z totemami. No i pomie, ja pierdolę. To już jest pomie, ja pierdolę.
Zabiłem!
Strycha kurwa pokazuje to, bo mnie już wkurwiłeś teraz.
Zabiłem Trombę.
Teraz to mnie X D, no teraz to mnie wkurwił.
<laughs> Zabiłem Trombę!
Nie dało się, no kurwa, zachował się jak śmieć. Masz. I patrz.
Tepa się do mnie. Dwóch się tepa. O kurwa, to strycha jest.
Czekaj, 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 czekaj!
Pierdolisz.
To strycha, strycha.
Czekaj, czekaj chwilę, bo ja nie mam trapdorów.
Nie masz tepam. A tepłem.
Kogo tepłeś?
Strycha. O jest, kurwa, dwóch.
Uuuu, da, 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 da.
Dawaj, dawaj. Kor dwóch! Dawaj, zginął! Debile!
Padli?
Dawaj!
Proszę.
Jeden się zbugował. Dawaj! Korona! Zginął! Ten łaskawieniec zginął!
Co ty pierdolisz?
Korona zginęła, korona zginęła!
To trąba?
Strycha, to jest strycha.
Ale strycha...
Twórca, wrzuć go. Spróbujcie go wrzucić. Jest! Dawaj, dawaj! Rozwalił! Trapa rozwalił! Ej, daj mi, daj mi uciec! Ej, zabudował mi! Ej, zabudował mi trapa! Dobra, jest, uciekłem! Najważniejsze, żebyś zrzucał, ja sam sobie poradzę, tylko... Jest!
Jest, leci, kurwa.
Le leci, leci! Dawaj, dawaj, dawaj! Ginie, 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 ginie. Nawet nie użyłem na niego nic. Luz, luz, luz. Mieliście dźwignię stawiać, idioci. Dawaj, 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 dawaj! Dawaj! Dead!
Ale polizał jebany.
No odejdź, ja go wezmę teraz śnieżką!
Ale nie ma nikogo przy Dripstone'ach.
Jestem. Człowieku, co ty mówisz?
No, no i tyle było!
Jest, jest, trafię, trafię, no rzucaj, rzucaj! Aha, Dygater się kurwa zalogował. To jest rozjebane kurwa. Rzucaj, rzucaj, twardo!
Rzucaj, rzucaj.
No i wyszedł, wyszedł, wyszedł.
Rzucaj, rzucaj, rzucaj kurwa.
Rzucam.
On ma antyknoka kurwa jakiegoś, nie wiem, nie da się.
On gdzieś stoi jakoś.
Nie ma wody.
Jak on kurwa?
Dostał?
Rzucaj!
Rzucaj, rzucaj.
Rzucam.
Ginie.
Dead!
Ginął.
Ktoś wziął! Ktoś wziął!
Kuba. Dygatre.
Nie, ktoś od tyłu wziął! Jakaś niewidka.
Wziąłem go. Wziąłem dygatre.
A się tepa się bandura, bandura się tepa.
O!
Bandura.
Skupcie się.
Dobra chłopaki, tym razem kurwa, on, on miał tą śnieżkę czasem? On miał śnieżkę.
Nie wiem.
Dobra, ja mam przygotowany.
Najpierw zajęczy, później tasowanie. Nie, najpierw...
Dawaj, dawaj.
Dostał tasowanie? Zajęczy? Kosa? Slowness?
On nie żyje.
Druga kostka? Totem!
Bigo, bigo, strycha. Altuje.
Zabiłem! Dajcie mi wejść, ja tyle użyłem.
Strycha, bo nie dajcie strychce, bo podnieś tego.
Dajcie mi, proszę.
Dobra, widzisz, dźwignie się zwracają.
Dwie osoby, dwie osoby tepnąłem.
Dobra, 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 dobra. Maciej Zupa, Diaks!
Dawać, dawać, dawać.
Oślepienie!
Ciśnijcie, ciśnijcie.
Dawaj, dawaj, dawaj. Slowness.
Do końca, do końca, do końca, do końca.
Ty wertamy tu, oni się już zabiliśmy raz.
Do końca, do końca.
Alting, alting, alting.
Na luzie, na luzie, na luzie, poskładamy go, poskładamy.
Zalogował się drugi, spuszczaj, spuszczaj.
Wal, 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 wal.
Do końca, do końca, do końca, do końca.
De jeden dead.
Nice.
Leży jeden szkibilik. Trzymaj, trzymaj. Dead!
Dobra,
Nice.
Mogę się wbić, mogę się wbić.
Nie, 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 ja wbijam, ja wbijam. I czemu O Q tu wchodzi?
Bania pada, bo od
Weź!
Nie stakujcie hit.
Nie gram już z tobą. Nie gram. Kto to powiedział? Że, ma, że masz teksturpaka?
Ale ja nie mam.
Za to jest ban!
Tak?
No!
A dobra, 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 sorry.
Masz to odinstalować zaraz.
O, <laughs> dobra.
Na ekranie to robisz.
Dobrze.
Nie możecie mi nie wchodzić pod celownik?
Nie wiem, ja ci siłkę cały czas. On jeszcze żyje, to jest jakiś hit.
Zabiłem.
Dobra. O, tepa, tepa, tepa.
Dawaj, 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 chcę to zobaczyć. I ze sobą zamuruj, za sobą zamuruj. Zamur ze sobą też. Za... O. Zrzucaj.
Michaela znowu?
A, a nie. Co to jest? To jest Michael.
Wyszedł, wyszedł.
Wyszedł.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Nie wyszedł, nie wyszedł.
Rzucaj, rzucaj, rzucaj. Mamy go. Dawaj, potem.
Zabiłem! Nie wskakuj, nie wskakuj, nikt nie wskakuje!
Content,
Nie lutuj, no nie lutujcie, nie lutujcie, nie lutujcie.
Użyłem na niego tyle rzeczy, zagrałem jak największy kozak. A ty chcesz mi jeszcze zabierać itemy? Znajdę to od razu. To ja... Diaks. No dźwignia! Dobrze, jest!
Dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj.
Zabiłem.
On chodzić nie może.
No.
To, spokojnie.
Czekaj, czekaj. Dawaj, dawaj, spuszczaj, spuszczaj.
Dobrze. Dead! Wskakuj, Kupiszyn. Kupiszyn wskakuje, Kupiszyn. <laughs>
No ja. No mówiłem, że kupisz.
To było coś dobrego.
Tak.
Dobra, piszcie mi na czacie, ja nie wiem, jak się z nim skontaktować.
No jak on się tu kurwa zawiesza?
Skontaktować.
No spadaj w dół!
Zaraz trzy minuty postój ma, albo on robi cardio.
O kurwa, a to było szybkie. Rzucaj, rzucaj, rzucaj.
Wstawaj, wstawaj, odsetki.
Nice, nice, nice.
Dead! Dobra, tu jest trap i jak tylko się nie uda, to ja tu mam oreczkę gotową. Idę, idę, homa.
Już?
No już. Nede.
Nie ma wody, nie ma wody jednej, nie ma wody jednej.
Stasowane ku.
Padnie, padnie, proszę.
Altuję.
Zginął. Ja dwie śnieżki użyłem, dajcie! A wziął wszystko, dzięki.
Ja byłem na dole.
Podam wszystko,
No ten z dołu wszystko zdjął.
Mam miecz, mam miecz, mam miecz, mam, mam miecz.
Jaki?
Do, do shulkera.